Same robiłyście te oponki?
Tak.
I jak smakują? Degustowałyście już?
Tak, przepyszne są, po prostu. Najlepsze.
Warto skosztować. Mogę się poczęstować?
Tak, może.
A trudno zrobić taką oponkę?
Nie. Łatwo nawet.
A robiłyście wcześniej w domu, czy tutaj dzisiaj dopiero się nauczyły?
Ja robiłam. Ja pierwszy raz chyba. No ja chyba pierwszy raz.
Ośrodek Kultury, Promocji i Sportu w gminie Brenna jest organizatorem. No a akcja jest w ramach ferii po pierwsze, a po drugie, no wiadomo, skoro Tłusty Czwartek, to musiało być coś tematycznego, dlatego ogłosiliśmy wspólne pieczenie faworków i pączków. No i jak widać, zebrało się tutaj sporo osób chętnych, żeby właśnie wspólnie objadać się słodkościami.
A kto pomaga? Panie z lokalnego koła gospodyń?
Tak, jak najbardziej mamy tutaj prężnie działające koła gospodyń, zarówno w Brennej, jak i w Górkach, bo teraz jesteśmy w Brennej, ale po południu druga taka akcja będzie w Górkach, więc są dwa koła gospodyń. Panie są zawsze miłe i chętne do współdziałania, więc zgodziły się, żeby jako fachowcy od pieczenia ciast właśnie poprowadzić, pomóc zrobić ciasto i pokazać, jak to się robi.
Ciasto wyrobimy na oponki. Syr, mąka, śmietana, ocet, może być spirytus. Jak kto woli. A po to się to daje, żeby olej nie pił, żeby te oponki nie piły oleju, tak.
Prostsze są do wykonania oponki, pączki?
To nie jest to samo ciasto. Na pączki jest drożdżowe, ale to trzeba czekać i to musi być w cieple, żeby to wyrosło. A oponki można bezpośrednio robić, bo jest syr w tym. Także można zaś bez niczego robić. No i oprócz tego jeszcze tu dzieciom będziemy pokazywać, jak faworki się robi.
Czyli dzisiaj dzieci mogą poznać, jak zrobić to ciasto?
Jak zrobić ciasto, sami to wałkują, sami po prostu wykrawają, a koleżanki w kuchni już im to pieką, już widzę, że mają gotowe.
I mogą od razu degustować.
Tak, degustować.